Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Na samym początku chcę Wam przypomnieć oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrybowaniu kanału, jeśli odcinek Wam się będzie podobał. Słuchajcie, moi drodzy, przyszedł czas na rozwój gospodarstwa. Oczywiście e, konie mamy, kury mamy, więc przyszedł czas na postawienie pastwiska. E, w międzyczasie tutaj e, robiłem sobie żniwa tej pszenicy, którą miałem tutaj zasianą na tym polu, na wszystkich swoich obszarach w sumie. No i wychodzi na to, że tam już mi teraz właśnie pracownicy zbierają na tym obszarze numer jedenaście. Laska sobie zebrałem, ale tutaj słomę z tego obszaru zebrałem i wszystko jest wsypane do stodoły. Zebrałem za pomocą przyczepy samozbierającej, ponieważ kostek nie da się tutaj wrzucić do tej stodoły, żeby to tam sobie leżało. Ale przejdźmy do tego, co chcę tutaj w tym dzisiejszym odcinku zrobić, czyli postawimy sobie pastwisko. I teraz tak, zastanawiałem się nad tym, które pastwisko sobie tutaj postawić. I stwierdziłem, że o wiele lepszym rozwiązaniem będzie duże pastwisko. Ponieważ tutaj możemy mieć tylko pięćdziesiąt krów, tutaj możemy mieć dwieście. No i pięćdziesiąt to jest dosyć mało, to jest na małe gospodarstwo, a ja nie mam małego gospodarstwa, ponieważ same te moje obszary są ogromne. Więc stwierdziłem, że lepszym rozwiązaniem będzie tutaj postawienie tego dużego pastwiska. Nie chcę też teraz jakoś e, tego postawić, żeby słabo to wypadło. Dlatego też zrobię sobie chyba najpierw zapis gry w razie czego. Jak mówiłem, że przydałoby się jakiś przyrząd do możliwości tego, żeby to wszystko jakoś tam dało radę jakoś cofnąć o te na przykład, nie wiem, dwie minuty, trzy minuty, gdy coś sobie postawimy i jednak nam się to nie podoba, bo gdzieś słabo wyszło. Ok, teren mam już tutaj wygładzony. I teraz, tak jak mówiłem, musimy przejść do postawienia tego. A nie chcę stawiać tutaj blisko tego, bo wtedy będę musiał znowu z tą drogą to jakoś kombinować, dlatego troszeczkę dalej to sobie postawię. Wydaje, że tak będzie, tak powinno być dobrze. O, tylko czy ja nie chcę tego przekręcić, na przykład w tą stronę? Albo tak? Mi się wydaje, że tak by było chyba najlepiej. I już tutaj widzę, że się zrąbało i to dosyć mocno, ale to się da jeszcze w miarę jakoś racjonalnie naprawić. Od razu przechodzimy tutaj do naszego narzędzia do modyfikowania.
Ok, tak więc y, mamy już postawione to pastwisko teraz. Mm, sprawdźmy sobie tylko, to, czy to naprawdę w miarę spoko wyszło. I myślę, że wyszło naprawdę e, no super. Mi to podoba teraz. No ale po co nam pastwisko, jak nie mamy nic tutaj w tym pastwisku na razie? I teraz tak, mamy dwie opcje. Możemy sobie kupić tutaj za pomocą tego, żeby nam ktoś to dowiózł. Ten trigger śmiesznie <laughs> wygląda, no ale trudno, już niech tak będzie. E, możemy sobie wybrać opcję, żeby nam ktoś to dowiózł, lub możemy sobie wybrać opcję taką, że sobie wypożyczymy jedną naczepę do przewozu zwierząt. I ja właśnie ten, tą metodę sobie wybiorę. I tutaj jest taka naczepa sześć sztuk. Tutaj już jest do ciężarówki. Ciężarówki nie mam, więc muszę skorzystać z tej małej. Ja ją sobie wypożyczę. Ok, ja już tutaj sobie wziąłem tą przyczepę i lecimy sobie po nasze krówki tutaj do tego e, punktu, gdzie możemy kupować w sumie. Nie wiem, jak to się tutaj, jak to można nazwać, bo rzeźnik, nie rzeźnik, raczej nie. E, mamy teraz do wyboru te... I chyba ja sobie wybiorę takie standardowe nasze, raczej nie chcę jakiś tam... Może, chociaż to jest amerykańskie gospodarstwo, więc może by się bardziej przydało tutaj skorzystać z tych e, amerykańskich. Może sobie zrobię tak, że sobie kupię część takich, część takich, tylko wtedy z rozmnażaniem jest problem, bo one się rozmnażają o wiele wolniej. Mm, dlatego raczej... No mi się najbardziej podobają te nasze, więc dla, raczej sobie wezmę te nasze po prostu. Aha, czyli jest full. Potwierdź. Mamy pełno. Te tutaj stoją i lecimy je zawieźć do nas. Może pojadę naokoło w sumie. Nie wiem jeszcze ile takich, ile chcę sobie ich tutaj zakupić. No ale na pewno nie sześć, bo jest duże, więc myślałem o około hmm, około może trzydziestu na chwilę obecną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie je sobie zawiozę i damy im jeść, a później poza odcinkami po prostu resztę sobie jedynie dowiozę i dosypię tam po prostu pożywienia.
No i tutaj mamy punkt do wyładowania. Jak widzicie, tutaj sobie już chodzą. A my teraz musimy zająć się, e, karmieniem. No i tutaj mamy teraz te... E, mam tutaj ten dodatek, e, Anderson. I tak się zastanawiałem po prostu, e, czy kupić sobie któryś z tych paszowozów. O, jednak chyba na razie mnie nie stać na to, żeby go sobie kupić, chociaż siedemdziesiąt tysięcy nie jest tak źle, więc ten mniejszy jeszcze ok, ale ten większy już jest trochę gorzej. Mm, z racji tego, że jest to dosyć duże. Jak wygląda tutaj z tym? Mm, ten. Jaką on ma pojemność? On ma pojemność tutaj siedemnaście tysięcy litrów i kosztuje sto siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt osiem. Teraz ten, a ten jaką ma pojemność? szesnaście. No i ten ma tutaj dwadzieścia trzy, a ten ma dwadzieścia dziewięć. Wezmę sobie chyba raczej ten. Ale na razie go sobie nie kupię, tylko go sobie wypożyczę. Niech będzie ten paszowóz, ok. Zostawiam tą naczepę, bo później jeszcze będę jeździł po te krówki. Skoro już wypożyczyłem naczepę, więc bez sensu by mi było teraz kupować na przykład tutaj z tego punktu, żeby mi to dowieźli. No ja sobie skoczę tylko teraz po, po ten nasz paszowóz. E, ok, jestem już na miejscu i słuchajcie, jedna sprawa. Ja nie mam kiszonki. Mm, całą kiszonkę z biogazowni oczywiście wtedy sprzedałem, nic sobie nie zostawiłem. E, dlatego też kupię sobie troszkę tutaj tej kiszonki z, ze sklepu. Myślę, że tutaj jest cztery tysiące. Myślę, że sobie kupię dwie takie bele. Ej, spójrzcie, ja myślałem, że nie dodadzą nam takiej możliwości. A tutaj mamy możliwość e, koloru wszystkiego sobie dobrać, więc okej. Bo słomę i siano mam. Muszę jeszcze zebrać to siano, które jest tam skostkowane. Okej. To już mamy wrzucone. A z drugą. Bo słuchajcie, jak to wygląda. No oczywiście musimy im dawać tą e, specjalnie mm, wyliczoną paszę, czyli mieszankę kiszonki, siana i słomy, żeby były wydajne na sto procent, więc tak też chcę to sobie właśnie rozwiązać. Teraz e, widzicie, że kiszonki jest na full, osiem tysięcy. Dopiero co przestawiłem ten pociąg i dalej się ten szlaban jeszcze nie, zamk-, nie, nie otworzył. No. E, teraz sobie wrzucę jedną kostkę tutaj tej słomy.
I skoczę sobie po jedną kostkę tej e, trawy, którą tam mam, bo e, jak przebudowałem sobie tutaj, jak stawiałem tą wiatę, to te kostki tam mi się zepchły przez przypadek, albo i specjalnie to zrobiłem, bo nie chciałem się ich wtedy przewozić, a tutaj te kostki mi wywalił pracownik kiedyś i tak sobie na razie leżą, więc na chwilę obecną nie miałem co z nimi robić, dlatego też leżą sobie jak leżą. Nie wiem w sumie ile teraz tam musimy załadować tej właśnie trawy, dlatego mam nadzieję, że dwie kostki mi starczy, żeby się to wyrównało i była ta pasza w stu procentach taka przygotowana. No i czegoś tu mam za dużo, mam za dużo chyba, chociaż nie, w sumie to wychodzi dobrze. Teraz tak, tam jest pewnie na słomę, tutaj mamy pewnie na wodę, a tam pewnie będzie na właśnie na paszę. Nie przyjrzeliśmy się jeszcze dokładnie, jak to tutaj wygląda. Model bardzo fajny, bo pewnie tutaj ładnie pracuje, jak w przypadku tej e, prasy do topoli. No i mamy T M R właśnie, akurat właśnie tego mi brakowało, bo nie wiedziałem, czy udało mi się to zrobić, czy nie. I teraz tak, tak się zastanawiam w sumie, czy dwie kostki trawy na przykład, jedna kostka słomy i dwie kostki kiszonki, to jest akurat właśnie taki w stu procentach pełna taka proporcja do tego, aby ten T M R wyszedł. Tutaj na razie sobie zostawię ten. Mm. I musimy nim tutaj pościelić słomy i dać wody, więc jedna kostka słomy teraz będę sobie ją zabiorę. Jak widzicie, tutaj poza odcinkami też się bawiłem trochę układając te jajka na naczepie i jeszcze jest ich troszeczkę za mało, żeby się tutaj bardziej nad nimi e, skupić.
W sumie tym, rozsiew-, tym, tym, tym paszowozem też możemy chyba słomę dawać, więc raczej pewnie z czasem zrezygnuję tutaj z tej maszyny. Jak widzicie, bo mi to średnio wychodzi. No i trzeba teraz wyładować elegancko. Dla krówek, pewnie i dla świnek idzie o wiele więcej słomy niż dla koni, ponieważ one tutaj nam będą produkowały obornik i gnojowice. Zostanie mi jeszcze tylko dać im tutaj wody i będziemy mieli to z głowy. No i okej, teraz możemy sobie sprawdzić tutaj, jak to wygląda w statystykach. Hmm, tutaj mamy. To mamy prawie pełne. Wydajność tutaj będzie na sto procent, ponieważ mamy T M R, bo jeżeli będziemy dawali to i to, to tam jest chyba osiemdziesiąt. Hmm, nie, siedemdziesiąt pięć tutaj piszę, sama trawa to jest dwadzieścia pięć, a my mamy T M R, czyli będzie na sto procent, bo jak dacie, yy, T M R, to ta, samo to już wam daje sto procent właśnie, a tutaj te z osobna, no to wiadomo. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, tutaj czegoś e, specjalnego nie było, pewnie już nieraz to widzieliście, już robiliście to u siebie, tak więc e, przyszedł czas na taki rozwój właśnie w tym kierunku i do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam. Hej.